Na Circle K sprawa jest prosta. Za paliwo i myjnie płacisz szybko, wygodnie i bezpiecznie. Tankuj, myj auto i płać aplikacją Circle K bez wchodzenia na stację i bez kolejek. Co musisz zrobić? Wystarczy zalogować się w aplikacji Circle K, a następnie dodać formę płatności. Kartę debetową lub kredytową. To w pełni bezpieczne. Aplikację znajdziesz w Google Play oraz App Store. A kiedy już jesteś na stacji, robisz to tak. W aplikacji wybierasz usługę paliwo. Wprowadzasz numer właściwego dystrybutora. Jeszcze tylko potwierdzasz płatność i możesz tankować bez obaw. Rachunek dostarczymy na maila, który podałeś przy rejestracji w programie Ekstra. A kiedy chcesz skorzystać z myjni, działasz podobnie. Wybierz usługę myjnia i program, a następnie zdecyduj, czy chcesz zostać w samochodzie. Wystarczy potwierdzić płatność i już po chwili cieszyć się lśniącym, czystym samochodem. Proste? No pewnie, a do tego wygodne i bezpieczne, bo płacisz bezkontaktowo i unikasz kolejek. Tak to jeszcze nie tankowaliście. Circle K. Take it easy.